Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na ostatnich sesjach były przedstawione sprawozdania, sprawozdanie przez komendanta powiatowego Policji, jak również pan starosta przedstawiał sprawozdanie z działań Komisji Bezpieczeństwa i po przeanalizowaniu treści tych informacji, tych sprawozdań, no nie doszukałem się informacji dotyczących bardzo ważnemu problemowi, mianowicie narkomanii. I tutaj w związku z tym chciałbym, mając na uwadze rzeczywiście dobro mieszkańców, przede wszystkim bezpieczeństwo i zdrowie, poprosić o przygotowanie pewnych danych dotyczących bardzo ważnemu temu problemowi, szczególnie tutaj chodzi o dzieci i młodzież z terenu powiatu kolneńskiego. I w związku z tym prosiłbym o następujące dane, jakie działania profilaktyczne i przez jakie podmioty. Chodzi tutaj o szkoły ponadgimnazjalne, Komendę Powiatową Policji, P C P R, Sanepid, czyli te jednostki, które działają na terenie powiatu i które są z powiatem powiązane. I, i czy te, w jaki sposób są podejmowane te działania w celu przybliżenia problemu narkomanii. Chodzi tutaj o dwa ostatnie minione lata. Czy w szkołach, dla których powiat kolneński jest organem prowadzącym, wystąpiły przypadki posiadania lub rozprowadzania narkotyków? Czy Komenda Powiatowa Policji w latach dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym odnotowała, ujawniła przestępstwa, wykroczenia narkotykowe na terenie powiatu kolneńskiego? Jeżeli tak, to ile było zatrzymań za posiadanie, ile za y, rozprowadzanie? Y, ten problem niewątpliwie istnieje. Chciałbym, aby nasze działania też przyczyniły się do tego, aby wesprzeć y, szkoły, nauczycieli, wesprzeć również rodziców, ponieważ ich oczekiwania również są takie, żeby dzieci, które posyłają do szkół, obojętnie jakiego typu, czy to szkoły, dla których organem prowadzącym jest gmina, czy też powiat, żeby stworzyć tym dzieciom jak najbardziej bezpieczne warunki pobytu, funkcjonowania. Myślę, że tym tematem powinniśmy się zająć i ta diagnoza, te odpowiedzi na te pytania pozwoliłyby nam postawić jakąś diagnozę, jak jest z tym tematem, w jakim, jaka jest skala problemu, w którym miejscu jesteśmy. Może konieczne byłoby przygotowanie jakiegoś programu naprawczego, wykorzystując również wszystkie nasze instytucje, żeby, żeby się temu przyjrzeć, ponieważ nieformalnie temat jest.
Ja przepraszam, ja rozumiem, ja rozumiem, bo to konkretnie pytania były zadane i o to tu chodzi w tym punkcie.
Tak.
To ja bym proponował może w wolnych wnioskach ewentualnie, pan radny się tam rozwinie, a tutaj już rozumiem, że te pytania zostały zadane.
Tak. Ja to mam przygotowane, tak, także myślę może...
Tak, zadane i tu chodzi o to.
Tak.
Także
Dziękuję bardzo.
komentarz tylko.